Cześć, mam na imię Sławek. Witam Ciebie w drugiej części e, lekcji dotyczącej Views Gallery. E, Views Gallery sobie już pewnie zainstalowałeś. Informacje o tym, jakie moduły są niezbędne, miałeś przy lekcji numer jeden. Ale ja teraz zajmę się czymś znacznie innym. Po pierwsze pokażę Ci pewien element ukryty w Views Gallery, który warto usunąć i zajmiemy się widokami, czyli całym sercem e, konfiguracji gallery opartej na Views. Po pierwsze weźmy sobie w zarządzanie zawartością, rodzaje zawartości. I tutaj sobie kliknijmy, poszukamy w zakładce Image, robimy edytuj, Manage Fields i tutaj zrobimy sobie image konfigurację. W czym rzecz? Tak naprawdę chodzi o konfigurację maksimum, jeżeli chodzi o obrazek. Ja proponuję Ci usunąć to, bo tak naprawdę skalowanie Twojego obrazka jest zależne wyłącznie od Ciebie, więc ja sobie tutaj to wyrzucam, zrobię save. I właściwie wiem, że już teraz będę ja decydował o tym, co jak ma wyglądać. Przejdźmy więc w widoki dla widoku Views Gallery. Na początek sobie zobaczę oczywiście Gallery, bo ten widok mnie interesuje najbardziej. I tu właściwie mamy bardzo wiele ciekawych rzeczy. Po pierwsze, omówimy ten defaultowe ustawienie dla gallery. E, mamy typ. Typ tutaj jest siatka, coś czego nie robiliśmy. Pokażę Ci, jak ta siatka jest ustawiona. Ta siatka jest ustawiona dla liczby kolumn trzy poziomo, czyli wiemy, że mamy trzy zdjęcia. One wyglądają następująco. Już Ci tu pokazuję, żebyś widział, o co mi tak naprawdę chodzi. Oj, wejdźmy sobie w galerię. Mamy trzy zdjęcia i pod spodem mamy jeszcze kolejne trzy razem sześć, co za chwileczkę Ci pokażę. Mamy styl Ajaxa, czegoś wcześniej nie uruchamialiśmy. Ten styl, o którym Ci wspominałem, czyli klikając na podstronę mamy bezpośrednio migający zegarek. To jest Ajax, który pokazuje, że jest strona ładowana. Mamy podział na strony tak, elementów na stronie sześć, czyli to, co widzieliśmy. I właściwie rzecz biorąc, to by było na tyle, jeżeli chodzi o defaultowy. Są jeszcze dwie rzeczy, które się zmieniły. Kryterium sortowania to data nadesłania, wiadomo, jest standardowo. Segment opublikowany albo tryby administracji standardowo ustawicie. Oczywiście tego nie musicie, bo to jest widoczne w Views Gallery. Zawartości typu image, konkretnie linkujący, możemy sobie w tą zawartość wejść i powiedzmy, ja bym chciał, żeby mój image linkował z Lightbox Slideshow, ale powiedzmy z własnej zawartości, a weźmy sobie, nie wiem, z Original to Node. Oczywiście mi się to totalnie pokrzaczy, ale niech będzie. Zobaczmy, co tak naprawdę osiągnąłem. Zachowamy konfigurację. Teraz przejdę sobie bezpośrednio do strony z galerią, uruchomię jedną galerię i co widzę? Mam, jak widzisz, duże zdjęcie. To nie jest do końca fajne, ale zakładam, że dobra, ok, powiedzmy tak zrobiłem. Ja oczywiście w moim widoku defaultowym standardowo wezmę, wejdę sobie w zawartość image i to sobie zmienię. Oczywiście chcę mieć tak, jak było w standardzie, nie chcę tutaj za bardzo mieszać, więc na samym dole wejdę, wybiorę, było, o, chyba to, o ile się nie mylę. Ok.
Kolejna rzecz, która nas interesuje w widoku, to są argumenty. Argumenty typu zawartość galeria i tu jest coś bardzo ciekawego, bo tak naprawdę argument do zawartości gallery ma ustawione ciekawe linkowanie. Chodzi tu o to, że po pierwsze nie widzimy widoku nie znaleziono witryny, bezpośrednio linkuje do, waliduje tak naprawdę do konkretnego segmentu typu galeria i robi to po I D tego segmentu, czyli po nazwie. Czyli właściwie rzecz biorąc, ustawienie typu argumenty steruje nam, do czego standardowa fotka dodana ma linkować. I to jest najważniejsza funkcjonalność, którą mamy tutaj w Views Gallery w widoku. Możemy oczywiście jeszcze zależności dodać, etykieta typu gallery, wymagana zależność, czyli ta zależność do galerii się musi odwoływać, jest jak najbardziej zachowana. Zobaczmy sobie full gallery, czyli pełną galerię. Pełną galerię mamy również standardowo, czyli segment kryterium sortowania, filtry są standardowe, zawartości są oczywiście standardowe. Mamy tutaj argumenty zależności, mamy oczywiście ilość bezpośrednio elementów na stronie, Java, siatka, czyli tutaj się nic nie zmienia oprócz Node Content Settings. I to jest właśnie coś, co nas interesuje. Przede wszystkim dlatego, że pełna galeria odwołuje się do galerii, czyli do node typ gallery. Buduje to się po nazwie typu full node, czyli cała zawartość dla tej galerii, odpowiednio od, konfigurowana za pomocą ilości elementów na stronie i stronicowania. Argumenty mamy need i show title też nie ma pokazanego, czyli tak naprawdę nie ma tutaj żadnych większych elementów. Jednak całość tego ustawienia informuje mnie, że pełna galeria odwołuje się do galerii. Zobaczmy gallery image, czyli jedną fotkę. I tutaj mamy coś, co możemy się pobawić. Oczywiście zmieniła się kwestia zawartości pól. Mamy pole z typu gallery, znaczy zawartość typu image, przepraszam, i image, który bezpośrednio linkuje do pewnej zawartości typu short original, czyli możemy sobie tutaj ustawić co jak chcemy. Oczywiście ustawianie wielkości typu short odbywa się przez budowę witryny, image cache i oczekujemy odpowiedni preset short. Wszystkie inne rzeczy w sensie node jest takie samo jak było. Gallery block to jest dodatkowy widok, który mamy bloku. Pokazuje Ci tak naprawdę elementy bezpośrednio widoczne, jeżeli chodzi o elementy z gallery. Ja tutaj patrzę, zawartość jest image, short image, czyli też możemy sobie zmienić segment typu gallery, wartość need, czyli właściwie rzecz biorąc nic wielkiego. Jeszcze jest również slideshow block. Nie wiem, czy u Was będzie on widoczny. Ja mam slideshow zainstalowany, jeżeli chodzi o funkcjonalność. Miałem to z wcześniejszej lekcji. I taki slideshow oczywiście jest tutaj wykonany. Mogę sobie go odpowiednio skonfigurować.
Wiadomo, przejścia to już wiecie z poprzedniej lekcji, gdzie możemy ustawić. Jest to zawsze w efekcie. Mamy fade, przenikanie, możemy ustawić na jaki chcecie. Właściwie jak widzicie, Views Gallery to fajny moduł, tak to mogę powiedzieć. Dlaczego? Dlatego, że tworzy nam prostą, ale przyjazną galerię. Jak widzicie, bardzo rozwaloną, czyli coś czegoś nie ustawiłem. A, nie zapisałem widoku. Mogę się założyć, że to jest mój błąd. Czyli wejdźmy sobie w widoki, gallery edytuj. I teraz oczywiście w default, zawartość. No pewnie, że slideshow to original, original ma linkować. Tutaj poszukam tego naszego ustawienia typu ee, powiedzmy to chyba było to. Nie wiem, zobaczymy. Za chwilę się przekonamy. Zachowam konfigurację tego. Oczywiście sobie wejdę w całą stronę zawartości. Uciekaj mi tu. Zachowana. Jeszcze raz dla pewności zachowam, żeby nie było. Wejdę w moje projekty. No i super. I coś, co miałem, tak wygląda, tak, tak ma być. Generalnie nakładające się na siebie zdjęcia to jest efekt niestety ostylowania. Za wąska kolumna środkowa, akurat w Artchemii, ale to wszystko idzie dopracować. Z mojej strony dzięki za uwagę w tym kursie. Pokazałem Ci, jak wygląda gallery i tak naprawdę za pomocą modułu Views. Ja proponuję kombinuj. Kombinuj z widokami. W kolejnej lekcji pokażę Ci, jak robić sobie klony widoków, żebyśmy za bardzo nie namieszali w tym, co mamy standardowo. Z mojej strony to jest wszystko. Dzięki za uwagę i zapraszam Cię na drupalomania kropka p l. Cześć!